I tak dalej, i tak dalej. Witam wam, witam was, kochani, w kolejnym pierwszym spojrzeniu z Project Cars. Gra wyszła teraz tuż, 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 tuż na starcie i jako fan samochodówek, może za dużo nie, nie pokazywałem na kanale, ale ogólnie jestem fanem samochodówek i myślałem sobie, że to będzie fajna gra, ale yy, od razu mówię, nie kupiłem jej, ponieważ nie będę niestety w nią grał, ale zanim przejdę do tego, dlaczego nie będę w nią grał, e, pokażę wam, o co ogólnie chodzi. <clears throat> Ogólnie e, ścigamy się, wiadomo, e, w różnych wyścigach. E, możemy zacząć sobie karierę, e, podpisujemy wtedy kontrakt z jednym ze sponsorów i zacząć z drużyną i dla tej drużyny mm, jeździmy. Ogólnie menu jest typowo, typowo e, konsolowe, mogę rzec, ale to nie szkodzi, ponieważ i tak wiadomo, że gramy na padzie. I a propos pada, to w sumie powiem szczerze, że pad jest za bardzo czuły niestety na tę grę. Wyobraźcie sobie w ogóle, co by się działo na kierownicy. E, bo grałem w sumie dwa wyścigi, e, mam wyłączone praktycznie wszystko. Opcje, sterowanie, mam wyłączone. E, różne kontrolery są, także można sobie tutaj, e, no właśnie, Logitech G dwadzieścia pięć to by było, e, albo G dwadzieścia siedem właśnie, albo Driving Force'a, Pro G T, Mega, Momo. Mnóstwo jest tego, jak widzicie, tych kierownic tutaj e, już przygotowanych. Także e, nie. Za chwilę. Przejdźmy sobie do, do, do oczywiście pada. Hamulec ręczny ten. Um, także chodzi o to, że w, w rozrywce, jeżeli sobie udamy wspomaganie jazdy zerowe, co ja mam praktycznie wyłączone, no zużycie opon można sobie dać jeszcze powolne, zużycie paliwa można sobie włączyć i tak dalej, i tak dalej. Jest tego sporo.
I muszę powiedzieć, że gra się mega, mega trudno. Jeżeli jesteście przyzwyczajeni, nie wiem, do gridów na przykład, to muszę powiedzieć, że będziecie <laughs> mocno zaskoczeni tym, co tu się dzieje, jeżeli wyłączycie wszystkie wspomagania. Co my tu mamy? Mamy mnóstwo, mnóstwo torów. Większość z nich jest licencjonowanych. Można sobie jeszcze listę tras dać. Zobaczyć na to. Naprawdę mnóstwo tego jest. Ja się niestety nie znam aż tak mocno. No jestem po prostu fanem casualowych samochodówek, tak jak mówiłem wcześniej. Dobra, weźmy sobie jakikolwiek tor i mamy mnóstwo również licencjonowanych wozów od go-kartów po, po Formułę jeden, chyba tak mi się wydaje. Tak. Formuła chyba trzy. Tak, Formuła C, B, A, także wszystko jest. Stare samochody, nowe samochody mm, i tak dalej, i tak dalej. Weźmy sobie B M W M trzy. No i dobra, żeby to nie, nie przedłużać tego. Muszę powiedzieć, że od razu, od razu jest ciężko. I tak jak mówiłem wcześniej, na kontroler ta gra jest zbyt, hmm, nie wiem czy zbyt wymagająca, ale chodzi o to, że kontroler jest zbyt czuły. Jak zazwyczaj w samochodówkach gdzieś gramy sobie standardowo kontrolerem, tak tutaj polecam kupić kierownicę.
Keep an eye on the lights, watch out for wheel spin, and let's nail this start.
Mnóstwo mamy również yy,
Green, green, green.
yy, ustawień, ustawień kamery. W ogóle te ustawienia kamery naprawdę można sobie też... Yy, no będę lamił, to od razu mówię, także się nie, nie przejmujcie niczym. Kamery można sobie również pod kątem ustawić, w zależności od tego, gdzie jesteśmy, także mnóstwo kamer jest. Zarzuciło, już lecę, już płynę. Także to nie będzie wygrany wyścig, to na pewno. <laughs> No to jest chyba też napęd na tył, znaczy na pewno napęd na tył. Nie wiem właśnie, czy można strzałki wyłączyć te tutaj wskazujące. I to jest przede wszystkim gra dla ludzi, którzy wiedzą, co robić. <laughs> No właśnie. Ja już chciałem kontrę zrobić, ale niestety kontrę, kontra mi nie wyszła. Co do grafiki, mam wszystko na maksa ustawione i powiem szczerze, że nic nie urywa, chociaż były recenzje takie, że to najlepsza, że najładniejsza gra w ogóle w tym momencie to jest. Ale muszę powiedzieć, że, że no nie urywa nic i, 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 i dopiero na wyjściu z zakrętu warto <laughs> przygazować, utrzymywać jakąś sensowną, no właśnie, już mi zarzuci, nie powiedziałem. Nie mam nic, y, oczywiście całe wspomaganie jest wyłączone, więc tak się dzieje.
No oczywiście można sobie powłączać wszystko praktycznie, żeby nam, nam, nam tutaj łatwiej się jeździło, niemniej jednak no chciałem zobaczyć właśnie, jak to jest z tą symulacją. W ostatnią symulację grałem Need for Speed'a Shifta dwójkę i tam było, znaczy to już nie pamiętam tak naprawdę, jak to było, na pewno było łatwiej. Okay. Co do spolszczenia, jest spolszczenie kinowe, czyli są napisy jedynie. Pani tam mówi po angielsku, domyślę, jeżeli sobie ustawimy. A poza tym to gra jest, myślę, poprawna. I dlaczego w ogóle robię to pierwsze spojrzenie? Bo pewnie część osób będzie chciała sobie zakupić tę grę, dlatego od razu ym, mówię, że to nie jest taka gra właśnie jak na przykład Grid, gdzie, gdzie po prostu mamy ym, oczywiście, no dla znawców tematu wiadomo, że to nie jest gra arcade'owa, tylko faktycznie symulator, także warto, warto wziąć to pod uwagę. I przede wszystkim nawet gdybyśmy chcieli się chcieli zacząć, gdybyśmy chcieli zacząć już symulację, to przede wszystkim pad jest zbyt, jak powiedziałem, zbyt czuły. Po prostu każdy, każdy delikatny skręt drążkiem już potrafi wyprowadzić samochód właśnie, czy wprowadzić samochód w poślizg. To jest ze środka. Oczywiście bardzo, bardzo fajnie jest to zrobione i tak dalej. O, już tutaj to. Kurde. No właśnie. Tak, taka, taka lameriada, nie? Oczywiście. Nawet wibracje, powiem szczerze, nie są jakoś tak fajnie zrobione. Co do samych trybów, no to właśnie jak powiedziałem, mamy kamerę, mamy pojedynczy wyścig. E, kamerę, karierę oczywiście. E, I w karierze... Wow, już mnie dublują. Nie, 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 nie dam się tak łatwo. Przede wszystkim cieszę się, że lusterka działają. W sensie odbijają faktycznie to, co się dzieje z tyłu, a nie. Bo w wielu właśnie tych grach samochodowych nie działa to tak, jak powinno. Są te lusterka jakieś, jakoś tak dziwnie zrobione. Właśnie gaz na zakręcie i jedziemy sobie obok. Mamy z kasku. Też to jest z kasku. Jest dużo ustawień trudności, jeżeli chodzi właśnie o, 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 o karierę. Także można naprawdę poustawiać sobie różne rzeczy. Co ja tu mogę powiedzieć jeszcze? No chyba tyle, że chciałbym przestrzec wszystkich, którzy myślą, że to będzie łatwa samochodówka. Niestety nie jest. Znaczy niestety. Niestety albo stety, nie? Także jak mówię, pad jest za czuły. Jeżeli macie kierownicę, to myślę, że warto, warto, warto faktycznie Warto się zastanowić nad zakupem. No jak mówię, no już. Co do grafiki i muzyki, spoko, naprawdę muzyka, muzykę polecam. Naprawdę w menusach muzyka jest prześwietna, taka jakaś podniosła właśnie, nie wiem, o co tu chodzi. Wow. <laughs> Jak widzicie, fajnie te samochody też skaczą. Dużo trybów, jazda dwudziestoczterogodzinna, zużywanie opon, ustawianie strategii, kiedy mamy się do pit stopu, <clears throat> kiedy do pit stopu zajechać, żeby na przykład właśnie paliwo, no właśnie, kiedy paliwo dotankować i tak dalej, i tak dalej, kiedy zużywać opony, kiedy <laughs> zmienić opony, bo opony się zużywają, można włączyć sobie uszkodzenia wizualne, wizu- techniczne, że faktycznie wpływają na, na tryb prowadzenia samochodu i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę mnóstwo opcji jest. Z tym, że no, tak jak powiedziałem, gra wygląda ładnie. Ja mam Radeona R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt X X, cztery giga ramu i u mnie to chodzi świetnie. Stary procek, to jest F X osiem trzy pięć zero, ośmiordzeniowy, cztery giga na każdym, osiem giga ramu, także u mnie to chodzi świetnie, perfekcyjnie, full detale, jest elegancko. Co do, no właśnie powiedziałem, przede wszystkim prowadzenie samochodu jest najważniejsze w tych grach. Nie ustawiałem sobie, znaczy grałem też na takich ustawieniach średnich wspomagania, sterowania i no było trochę lepiej, ale nie kupuje się symulatora jazdy samochodem, żeby wyścigowego symulatora, żeby po prostu sobie powłączać to, także to jest tryb, gdzie mam wszystko powyłączane i po prostu, no ja nie umiem jeździć, nie? To też trzeba wziąć to pod uwagę. Tylko mówię, przestrzegam, że to jest, no właśnie, to jest gra dla fanów gatunku symulatorów, wyścigów, bo, bo naprawdę gra jest fajna. Mamy mnóstwo samochodów, mnóstwo tras, mnóstwo trybów. Tryb kariery można zacząć od go-kartów, tak jak powiedziałem, przed wszystkie tam G T, formułę i tak dalej, i tak dalej. Także w sumie tyle. Nie oceniam tej gry, no bo wiadomo, nie, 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 nie będę jej oceniał, że tak powiem, po parunastu minutach. Tak jak powiedziałem, dwa wyścigi przejechałem, ale sobie pomyślałem, że nagram ten odcinek, żeby ewentualnie pokazać go, jak to wygląda, jak to chodzi, jak się jeździ i ewentualne mankamenty, które wyłapałem. Czyli po prostu gra nie jest na pada, gra jest na kierownicę. To na pewno. Nie zauważyłem możliwości kalibracji pada. Zresztą można to zobaczyć chyba. cztery, dobra, dobra. Wyjdźmy, powrót do centrali wyścigów. Zresztą zaraz zobaczymy.
Profil, mój garaż, można sobie w garażu. E, wszystkie samochody są e, z automatu odblokowane. Można sobie stworzyć ustawienia własne, gdzie mają być jakie ciśnienie w oponach, których balans hamulców e, i tak dalej. Oczywiście force feedback. Konto nie, podsumowanie. W sumie tyle, jeżeli chodzi o to. No, tu więcej opcji nie ma. Mieszanka opon. E, to jest to, można sobie zrobić zdjęcie. Profile, opcje, kamera, dźwięk, instrukcja, autorzy, wygląd. <clears throat> No. Także włączone, włączone, włączone w plumy, wszystko jest włączone. A nie, tu jest, przepraszam. Tu są wysoki, wysoki. No oczywiście S M M A jest wyłączone. No jest synchronizacja pionowa. Tutaj są wszystkie. No ale widzicie, średnio wysokie. Także tak to jest. Domyśl, domyślnie oczywiście. No właśnie. Wahanie obrazu, pole widzenie. I to w sumie tyle z opcji. Steam, kariera, online, szybko losowo, rankingi, próba czasowa. Stworzę własną grę, no kariera i tyle. Także kochani, żegnam się. Mam nadzieję, że Wam to ewentualnie pomogło w decyzji, czy chcecie grę kupić, czy nie. Podsumowując, gra dla koneserów, symulatorów, wyścigów, najlepiej z kierownicą. O tak. No i z miarę dobrym sprzętem. Tak mi się wydaje. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Pa, pa.